Biblioteka pod strzechą. Zapraszam. Ale mroźna ta noc. Synu, podaj mi miód pitny. Muszę się rozgrzać. Dziękuję.
Długo jeszcze będziemy jechać? Ledwo drogę widać przez tę mgłę. A może zrobimy postój?
Nie tutaj, synu. Goni nas burza. Musimy pokonać tę górę i to szybko. U jej stóp znajduje się gospoda, notabene całkiem przytulna.
A może opowiesz mi jakąś historię dla zabicia czasu? Trochę to potrwa, nim zjedziemy na dół.
No dobrze, czemu nie? Rozsiądź się wygodnie, synku, i posłuchaj. Opowiem ci historię o zakazanym szlaku.
Powinniśmy ruszać dalej. W głębi kniei znajduje się jaskinia. Spałem w niej nieraz. Od niej dzieli nas tylko jeden dzień drogi od miasta.
Ulfric, przestań! Napijmy się piwa. Zjedzmy coś treściwego. Od kilku dni przesmradzamy się przez dzicz, żrąc grzyby. Żyjemy gorzej niż zwierzęta.
Chcesz ryzykować? Ktoś może nas rozpoznać i potem nie sprzedamy żadnych fantów, tylko będziemy gnić w lochu. Nie po to narażałem się podczas napadu i dałem ugodzić się mieczem, żeby teraz siedzieć w pudle.
Przestań pieprzyć, bo nudny już jesteś. Kto niby ma nas rozpoznać? Kupca zabiłem osobiście. Jego najemnik też skonał. Roni wręcz roztrzaskała jego łeb. Ty spaliłeś karawanę. Nie dość, że nie ma po nas żadnych śladów, to jeszcze zrobiliśmy to w samym sercu lasu. Naprawdę uważasz, że ktoś mógłby nas tam widzieć? Chyba tylko komary albo jeże.
Sam już nie wiem.
Ulfric, uspokój się. Będzie dobrze, zobaczysz. W tej gospodzie zwykle jest pełno ludzi. Wtopimy się w tłum.
Właśnie. Roni dobrze gada.
Ja sobie zamówię jajecznicę z kurkami i kiełbasą. Dawno takiej nie jadłem. Do tego zimne piwo. Piwa, bo do jednego to nie ma co siadać.
A mi się marzy taki pyszny pieczony dzik. Wiecie, sosik, warzywa, no po prostu niebo w gębie.
Niebywałe. Jesteście zbyt pewni siebie. Jeśli przez was nas złapią, to przysięgam, że nie odpuszczę wam tego.
Słuchaj, psia mać, jeśli chcesz, to idź sobie do swojej jaskini w lesie i siedź w niej jak pustelnik. Możemy się rozdzielić. Mi to nie robi. Ja idę się umyć, nażreć i wyspać. Nie mam zamiaru śmierdzieć i głodować jak jakiś dzikus. Od kilku dni tak żyjemy. Ile można?
Właśnie, weź nam dupy nie zawracaj, boisz się, to spływaj.
No i to jest ta twoja karczma?
Tak.
Gdzie ten twój tłum, w który mieliśmy się wtopić, Roni? Nie ma żadnego powozu, ani nawet pojedynczego uwiązanego konia. Nikt się tu nie zatrzymał.
Nie pomyliłaś czasem oberży?
Nie, to jest ta oberża, o której mówiłam. W okolicy nie ma innej. Nie wiem, co się dzieje. Nigdy nie było tu takiej sytuacji.
Dobra, nieważne. Nie ma co tracić tu czasu. Chodźcie, idziemy do jaskini.
Ja tam nigdzie nie idę. Wejdziemy tutaj i najwyżej jak już się wyśpimy to pozbędziemy się oberżysty. Nikt na nas nie doniesie.
Nie ma powodu przelewać więcej krwi. Nikt nie wie o tym napadzie. To, co było w lesie, zostało w lesie. Wiemy o tym tylko my. Chodźmy coś zamówić.
Jednak są tu jacyś klienci, zobacz. Cała masa ludzi.
Dziwne. Jak oni tu dotarli? Wszyscy pieszo przyszli? Czy to w ogóle możliwe, że ani jeden z tylu wędrowców nie podróżuje konno?
A co mnie to obchodzi? Zajmijcie stolik, a ja coś zamówię. Greg, ty chciałeś jajecznicę z kurkami i piwo, tak?
Tak.
A ty, Ulfric, co chcesz?
Niech będzie też ta jajecznica i piwo.
Dobra, chodź, sztywniaku. Zajmijmy miejsce przy oknie. Fajna ta karczma. Chłodna, duża. Ale ulga. Jestem spocony jak świnia. Wszystko przez ten zasrany upał. Nic tylko muchy i komary mnie po dupie kąsały na tych polach i bagnach. Zwłaszcza na tych pieprzonych bagnach.
Upał ci przeszkadza? Człowieku, lepsze to niż deszcz.
Ja tam z cukru nie jestem. Wolałbym, aby trochę pokropiło. Ten upał doprowadza mnie do szału.
Greg, wszyscy na nas zerkają. To dziwne, nie sądzisz?
Widać, że jesteś zmęczony i przewrażliwiony. Gapią się, bo dopiero weszliśmy do lokalu. To nic nadzwyczajnego. Zachowuj się normalnie, a przestaną się patrzeć.
No, chłopaki, zamówiłam. Na szczęście jest taniej niż kiedyś. Zmienił się też właściciel. Z tego co pamiętam, kiedyś ten interes prowadziło starsze małżeństwo. Teraz lokal przejął jakiś krasnolud. Oby żarcie nie było gorsze niż wcześniej.
Jajecznicy nie da się schrzanić, a piwo to piwo. Zawsze jest dobre. Ty masz gorzej, bo chciałaś zjeść dzika, a dzika wcale nie jest tak łatwo przyrządzić.
Najwyżej zwrócą mi pieniądze.
Jak myślicie? Ile złota sypnie paser za ten amulet?
Wydaje mi się, że sporo. Amulet jest chyba magiczny. Stawiam, że z, no nie wiem, 300 pierścienników? Dałby pewnie więcej, gdyby nie to, że jest cały obrysowany.
To wspaniale. A za miecz da, bo ja wiem, 50, 60, a kto wie, może i z 80. Wykonany dobrze, tylko nieco wyszczerbiony jest, porysowany, wygięty. No, ale zawsze to coś.
Wiesz co, Greg? Akurat błyskotki będą więcej warte niż to żelastwo. Dziwi mnie to, że chciało ci się targać to taki kawał. Mogłeś zostawić ten miecz.
Zostawić? Choćbym miał dostać za to 20 pierścienników, to i tak warto go targać. Mieć 20, a nie mieć. Zawsze na piwo będzie.
Roni, Greg, mam do was prośbę, taką malutką. Zamknijcie te swoje głupie ryje, dobra?
Że co? A ciebie co ugryzło? Co za cymbał? To ostatnia robota, na którą z tobą pojechałem. Cykor jesteś i tyle. Trzęsi dupa.
Zamknij mordę, Greg. Po prostu mieliście dość czasu, żeby sobie omówić takie rzeczy. Nie musicie o tym pieprzyć w karczmie pełnej ludzi. I nie nazywaj mnie cykorem, bo zaraz ci przyleję.
Ty? Mi? Jeszcze się taki nie narodził, co by dał mi radę.
Spójrz na siebie. Wyglądasz jak szczur. Jednym palcem bym cię złamał w najgrubszym miejscu, chłystku.
Hej, uspokójcie się, powariowaliście?
Wkurzacie mnie. Mam już dość siedzenia z wami. Idę do pokoju. Chrzanić to wszystko.
Dobrze, idź. Pamiętaj tylko, żeby wstać o świcie.
Mhm. Ja akurat nie zapomnę i dam radę wstać. Ale co do was, nie mam pewności. Nie przesiadujcie tu za długo.
Co za przygłup. Jeszcze kilka słów i dostałby w zęby.
Greg, ochłoń. Ulfric to niezły bijok. Lepiej do niego nie podskakuj.
Ta, jasne. Też mi zabijaka. Ale dobra, nieważne. W sumie mi też chce się spać. Kończę to piwo i idę do wyra. A ty, Roni? Idziesz się przekimać?
Nie, ja tu jeszcze chwilę posiedzę.
Hej, wstawaj! Psst, Ulfric!
I co? Co jest?
Toć wstawaj, szybko!
Weź idź do swojego pokoju. Daj mi się wyspać. Nie mam ochoty już z wami chlać.
Obudź się, bo ci zaraz strzelę. Coś niedobrego się tu dzieje. Musimy stąd spadać. No wstawaj, nie ma czasu.
Co? Coś niedobrego? O czym ty gadasz? Straż ktoś wezwał?
Straż? Gorzej, słuchaj mnie uważnie. Kiedy poszedłeś spać, ja dokończyłem piwo, zabrałem klucz i udałem się do swojego pokoju. Nie mogłem zasnąć, więc uznałem, że zejdę po jeszcze jedno piwo. Na dole nie grała już muzyka. Słyszałem krzyk Roni. Gdzieś z piwnicy. Przylgnąłem do ściany i zerknąłem w dół schodów i nie uwierzysz.
No weź to wykrztuś.
Wszyscy klienci byli ubrani w jakieś czarne togi. Ich twarze skrywały białe, upiorne maski. To samo karczmarz.
No dobra, a co z Roni? Zakradłeś się do tej piwnicy? Wiesz, co z nią zrobili?
Człowieku, co ty? Pogrzało cię? A co ja jestem, rycerz na białym koniu, żeby ją ratować? Co mnie obchodzi jej los? Mam ze sobą najcenniejsze fanty i nie będę dla niej ryzykował. Musimy stąd spadać. Ubieraj się.
Ale po mnie przyszedłeś. Co, raźniej ci będzie zwiewać, co? A może liczysz, że kiedy mnie dopadną, to sam uciekniesz? Pff, nędzny z ciebie szczur. A to co znowu?
Nie wiem, jakaś modlitwa. Zbliż się powoli do okna, tylko ostrożnie, żeby nie zauważyli, że już nie śpisz. No i co, stary? Co tam widzisz?
Cała zgraja tych dziwaków w togach trzymają pochodnie i patrzą się na karczmę. Modlą się. Widzę jakiś totem? A dalej przy lesie. Chyba widzę skrępowaną Roni.
Chrzanić Roni! To jej problem! Musimy uciekać, bo jeszcze nas złapią, ale... Co to za wariaci? Ja pierwszy raz coś takiego na oczy widzę!
Wydaje mi się, że to jakaś sekta. Musieli przejąć tę karczmę i dom poprzedniego gospodarza. To wyjaśnia brak powozów i koni. Po prostu się tu zadomowili. Nie są to żadni goście. A krasnolud, który przejął tę karczmę, na pewno nie zrobił tego w legalny sposób. Pewnie wymordował właścicieli.
Czyli napadają tu na wędrowców. Świetnie, po prostu świetnie!
Tak, i robią to pewnie w imię jakiegoś swojego bożka.
Toć to jakieś dzikusy.
Jak się stąd wydostaniemy, skoro otoczyli karczmę? Wymyśl coś, bo ja ni cholery nie wiem, co robić.
Czekaj, muszę się zastanowić. No, nie wiem, co robić. Oknem się nie uda, to na pewno. Może wydostańmy się drzwiami i zejdźmy na dół. Najlepiej ukryjmy się w spiżarce. Jak zaczną przeczesywać górę, to może uda nam się przekraść na zewnątrz.
Stary, ja nie wiem, czy to dobry plan. Brzmi jak totalne szaleństwo.
A masz lepszy? Nie? No właśnie, to rób co mówię, albo działaj sam.
Otwierać! O nie! Za późno! Już po nas przyszli, psia krew, nie mamy jak uciec! Ulfric, co teraz? Co robić? Co robić?
Co? Co robić? Gościu, posłużysz mi jako przynęta. Może jak zajmą się tobą, to dam radę uciec.
Otwieraj te drzwi.
I co stało się z tymi zbirami, ojcze?
No cóż, nie mieli szczęścia. Zostali ofiarowani bóstwu tych całych kultystów. Szlak ten był zakazany już od jakiegoś czasu. Zalecano bezpieczny, aczkolwiek strasznie wydłużający trasę objazd. Na rozjazdach stawiano tabliczki, w gospodach wywieszano ostrzeżenia. Ci trzej wiedzieliby to, gdyby podróżowali w tradycyjny sposób, czyli trzymając się traktów. Niedługo po tym, jak zginęli ci bandyci, w miejsce opanowanej przez kultystów karczmy dotarła grupka najemników opłaconych przez szlachcica, który wreszcie przyjrzał się problemowi tego szlaku. W końcu ci bandyci nie byli pierwszymi ofiarami kultystów. Zwykli wędrowcy i kupcy również znikali tam bez śladu. No ale najemnicy nie zdziałali zbyt wiele. Okazało się, że kultyści opuścili to miejsce tuż przed ich przybyciem. Za szynkwasem najemnicy znaleźli jedynie zwitek papieru z krótką informacją o treści. Wrócimy, nie wiecie gdzie, nie wiecie kiedy.